Duma Stolicy.pl. Jesteśmy z Adamem Pazio, naszym byłym piłkarzem, który ostatnio troszeczkę rozgrzał dyskusję na Twitterze. Witamy, Adam.
Witam serdecznie.
Nie było bury za tą odważną deklarację od działaczy Kotwicy Kołobrzeg?
Nie, dlaczego? Jakby to, jakie ja plany wiążę jakby ze swoją przyszłością i z powrotem na Mazowsze, no to jakby tylko jest i wyłącznie moja decyzja. A no jeszcze ogólnie mam ważny rok kontrakt tutaj z Kotwicą i jakby nic się nie zmienia w dalszym wypadku z moimi przenosinami, więc na razie myślę, że mogę spać spokojnie.
Rozumiem. No troszeczkę, przyznaję szczerze, rozgrzałeś tutaj wyobrażenia naszym kibicom. Po tym jak wszedł Gregoire Nito, no to zaczął i Grzesiek Wojdyga stwierdził, że byli piłkarze pytają się o możliwość powrotu do Polonii, no to szczerze mówiąc, co niektórym się przypomniały te czasy Ekstraklasy, w której debiutowałeś jeszcze przed tym, zanim nas zdegradowali.
Znaczy, no ze mną jeszcze nie było żadnego kontaktu, żadnego odzewu. Tyle co tam właśnie pojawiły się wpisy na Twitterze kibiców. Stąd też jakby moja odpowiedź, że ogólnie planuję powrót na Mazowsze i jakby chciałbym jeszcze zagrać przy K6, o czym bardzo poważnie myślę i rozważam. No ale wiadomo, że to dwie strony jakby muszą dojść do porozumienia, a na razie no to jest cisza, spokój i nie toczą się żadne rozmowy.
No zobaczymy, może potem po tej rozmowie naszej coś się zmieni. Trenerem jest twój kolega z boiska. Kosiorem chyba mieliście tylko...
Też.
A, graliście razem też.
Nie. W Pogoni Siedlce razem współpracowaliśmy.
Tak, to właśnie o to, że on był dyrektorem sportowym wtedy.
Piotrek mnie ściągał do Pogoni.
No i w sumie mogę zapytać się, jak oceniasz go jako dyrektora sportowego, no, na co możemy liczyć?
No właśnie, jeżeli przeczytałem tą informację, to właśnie bardzo byłem zadowolony i myślę, że właśnie Piotrek pomoże tutaj w odbudowie klubu, bo w Pogoni naprawdę zrobił fajną robotę, no później jakby to wszystko myślę, że nie zostało docenione do końca. Tak naprawdę dopiero jakby zaczęliśmy robić wyniki po zwolnieniu Piotrka, ale tak naprawdę no to wszystko, co zaczęło nam grać, no to tak naprawdę jego zasługa, no bo to on jakby sam stworzył całą tą drużynę. No tylko to właśnie w polskiej piłce jest to, że nikt nie ma tej cierpliwości dania tej chwili czasu na to, żeby to wszystko zatrybiło, no bo wiadomo, że w miesiąc, dwa no nie zrobi się drużyny taka, która zacznie się, która już będzie dotarta, która będzie na tym najwyższym poziomie.
No, obecny właściciel deklaruje, że będzie starał się tą ciągłość kontynuować, że nawet jeżeli trenerowi Szymankowi się noga powinie, no to nie będzie chciał szybko zmieniać. Rozumiem, że taka stabilizacja też dla was piłkarzy jest bardzo ważna.
No tak, na pewno, no bo ciągłe zmiany, ciągle jakby dostosowywanie się do nowego trenera, do nowych jakby jego zaleceń, no to nie jest nic dobrego. Myślę, że mając jakby jednego trenera, jeżeli wszyscy jakby dążą do tego wspólnego celu, no to myślę, że szybciej, większe to ma powodzenie niż takie ciągłe zmiany i wywoływanie presji przede wszystkim ciągle na trenerze i na zawodnikach przez prezesa.
Nie wiem, czy trafiła do ciebie ta informacja, odważne zakusy ma nasz nowy właściciel. Twierdził, że w ciągu 9 lat moglibyśmy zagrać w Lidze Mistrzów z PSG, jego ukochanym, albo właśnie z Barceloną, którą sobie tutaj nadrabiałem wywiad z tobą, to stwierdziłeś, że tam najciekawsze pytanie od trenera dostałeś właśnie, czy sobie poradzisz z Messi. Chciałbyś jeszcze coś takiego przeżyć raz?
<laughs> No myślę, że przeżyć to będzie już raczej ciężko. Wiadomo, że już to nie są te lata, kiedy zaczynałem w Polonii, ale na pewno te plany są bardzo obiecujące. Jestem jakby na bieżąco ze wszystkimi informacjami. Mocno trzymam kciuki za to, żeby ten plan jak najbardziej się powiódł, bo na pewno w Warszawie potrzeba powrotu Polonii i wielkiej piłki. No i jeszcze raz mówię, że trzymam ogromnie kciuki, a jeżeli będzie dane mi razem z wami jakby pomóc w walce o to wszystko, to też byłoby super.
A na jakiej pozycji byś mógł nas wzmocnić, tak szczerze, bo pamiętam, że zaczynałeś jako pomocnik, tak nominalnie chyba z młodej ekstraklasy, no ostatnio chyba bardziej w obronie. Jakbyś się tak chciał być?
Nie no, teraz to już na prawej obronie, prawa, lewa obrona.
Prawa, przepraszam.
Myślę, że to jest jakby moja optymalna pozycja.
No, dobra rywalizacja by była. W zimowym okienku przyszedł chłopak, który w przeszłości w Piaście Gliwice grał. Z tego co...
No wiem, znamy się.
A, no to sami swoi. <laughs>
Znaczy się, no właśnie Piotrek też jakby go ściągał do Pogoni Siedlce, tylko że on był jako boczny pomocnik. No.
No tak, też właśnie słyszałem, że dużo lepiej.
W sensie mówimy o Sebastianie.
Tak.
Sebastian Pociecha.
Tak. No to obiło mi się uszy, że właśnie ciekawiej wyglądałby w pomocy niż w obronie. No po czym nagle poszła informacja o takim starym zawodniku, który tutaj deklaruje chęć powrotu, więc no może by to się jakoś uzupełniło.
To oczywiście, no jakby no z Sebastianem też grałem na stronie właśnie w Pogoni Siedlce, gdzie ja grałem na obronie, on na pomocy, ale no czas pokaże, co będzie tak naprawdę. Dzisiaj no jakby ja jestem totalnie bez informacji, co będzie z trzecią ligą, czy ona zostanie wznowiona. My dalej trenujemy indywidualnie, nie mamy jakby zamknięte boisko, nie zostało otwarte. Także no nikt nic nie wie tak naprawdę, co się wydarzy, czy ten sezon zostanie dograny, czy będzie anulowany. Także naprawdę ciężko jest cokolwiek powiedzieć w tym momencie co do przyszłego sezonu.
No na razie podobno w związkach, bo to związki mają podejmować tę decyzję, nie ma wypracowanego jednego rozwiązania.
Mhm.
Tam się ważą różne opcje. A jakbyś ty to widział jako piłkarz? To powinno być anulowane, dograne, pozostawione tak jak jest i
Znaczy to jest na pewno ciężki temat. No ja jakby ze swojej perspektywy chciałbym, żeby to było dograne, no bo nie ukrywam, że po tych 4 miesiącach jakby ciężkiego trenowania, ciężkiego biegania, siłowni, naprawdę bardzo ciężkich treningów, no jakby szkoda by było, żeby nie można było tego w jakiś tam sposób zaprezentować. Ale aczkolwiek też ostatnio słuchałem troszkę rozmowy z właśnie trenerem Szymankiem, który właśnie powiedział bardzo mądrą rzecz, no co wtedy, jeżeli któryś tam z zawodników bądź trenerów zostanie zarażony i cała drużyna zostanie poddana kwarantannie. Co wtedy dalej z ligą? Także myślę, że to na pewno związki mają bardzo ciężki orzech do zgryzienia, żeby coś ustalić, no ale my jakby musimy być w gotowości na każde rozwiązanie. No i chciałbym, żeby to rozwiązanie jakby było jak najszybciej, żebyśmy mogli też przygotowywać się czy to do wznowienia rozgrywek, czy to jakby już do nowego sezonu.
No, wy jesteście w troszeczkę lepszej sytuacji z tego, co widzę w tej chwili. Chociaż do awansu byłoby chyba trochę trudno. Ogólnie w Kołobrzegu nastroje bardziej takie na pozostanie w trzeciej lidze, czy na powrót do drugiej?
Jakby mówisz o tym połączeniu tej drugiej ligi na te dwie grupy, tak? Czy w kontekście awansu?
Wiesz co, no tam w kontekście awansu, bo też mówi się o tym, że niektóre kluby z wyższych lig wspierane przez samorządy mogą mieć problem, żeby wystartować w ogóle, jeżeli sezon wróci. I tu mogłaby się otwierać furtka dla najlepszych klubów z trzeciej ligi, żeby w ten sposób troszeczkę tak przy zielonym stoliczku awansować.
Mhm. No to jak najbardziej jakby takie tematy i jakby takie pomysły tutaj prezes Kotwicy nam przedstawił, no, że jakby najbardziej oni na to liczą i chcieliby z tego skorzystać, ale no tak samo i my sportowo gdzieś mamy aspiracje i mocno przepracowaliśmy tą zimę, żeby właśnie powalczyć o ten awans, no bo tak naprawdę po to też tutaj przyszedłem i jakby klub cały czas mówi wprost o awansie i zapewnia, że ten klub będzie się rozwijał dalej, czy co będzie w drugiej lidze.
Mhm.
Tak samo powiedzieli, że będą chcieli grać o górne lokaty. Także no na pewno klub jakby marzy, chce i robi wszystko po to, żeby być w tej drugiej lidze na tym szczeblu centralnym.
I jak współpraca z Michałem Ciarkowskim?
A bardzo dobrze gramy właśnie na jednej stronie. Tutaj no mogę powiedzieć niestety na lewej, ale na pewno tutaj no na poziom trzecioligowy uważam, że bardzo dobrze sobie radzimy razem na stronie.
No jak pamiętam i jego, i ciebie, no to musicie tam dwa strusie pędzi wiatry być, więc
Znaczy no ja właśnie teraz zaczynam w taki dobry okres przygotowawczy tutaj, jak nas przejął trener Němec, bardzo dużo biegamy, tak jak właśnie zaczynałem w Polonii za trenera Pali, też Czecha. Bardzo dużo biegaliśmy, czuję się fajnie motorycznie, więc jakby no Michał ma duże wsparcie ode mnie na stronie, bo jakby no mogę się nie zatrzymywać teraz.
to jest chyba jakaś jakiś znak rozpoznawczy Czechów, że u nich trzeba biegać, no to jest niesamowite po prostu. Ale rozumiem, że
No powiem Ci, że mam drugiego właśnie trenera Czecha i pod tym względem biegowo, motorycznie to naprawdę jeszcze u nikogo tyle nie biegałem.
ale nie ma takich zboczeń jak trener Pala, że niskich zawodników dyskredytuje.
Nie. Pod tym względem jakby jest wszystko normalnie.
Dobrze, Adam, dziękuję Ci ślicznie za to spotkanie. No, trzymamy kciuki oczywiście, żebyś się tam z Kosiorem dogadał. Po raz kolejny.
Czekam na telefon, czekam.
Tak, mamy to na taśmie. No i jak najszybciej wrócił do nas na Polonię, no bo bardzo dobry boczny obrońca by się zdecydowanie nam przydał do awansu do drugiej ligi, miejmy nadzieję.
No bardzo dziękuję, mam nadzieję, że tak będzie. No nie mówię, że to będzie teraz w tym okienku, za rok, za dwa. No mam nadzieję, że jakby te nasze drogi jeszcze się połączą i razem będziemy mogli wspólnie osiągać te cele, które sobie wyznaczymy.
I tym pozytywnym dziękuję Ci ślicznie i zapraszamy na Dumę Stolicy. Subskrybujcie, klikajcie dzwoneczek, lajkujcie i czekajcie na Adama Pazio, bo warto.
Dzięki, pozdrawiam wszystkich, cześć.